Że utraciłem prawo jazdy w Niemczech dziesięć lat temu.
Mhm.
No, poprzez moją własną głupotę, zaniedbanie i, i no tak wyszło, że, że po prostu zostały mi te uprawnienia odebrane.
Mhm.
Tylko z tym, że ja byłem przekonany, że to jest tam jakiś krótki okres czasu, że zostały mi te uprawnienia odebrane. No i okazało się jednak po dziesięciu latach, że to nie był krótki okres czasu.
Dzień dobry, panie Adamie, witam pana na wywiadzie. Jak pan tutaj jest, to znaczy, że jest pan tym szczęśliwcem, którzy już jeżdżą. Zresztą siedzi pan na fotelu kierowcy dzisiaj, chociaż tyła do końca nie widać, ale ja wiem, że jest pan w samochodzie, bo pan może być w samochodzie, nie tylko dlatego, że aktualnie nie jest pan w Niemczech. Dziękuję, że pan się zgodził na udział w tym wywiadzie i chciałabym, żeby pan powiedział od razu naszym oglądającym i słuchaczom, jak to się stało, że się poznaliśmy.
E, no, wydarzyło się tak, że utraciłem prawo jazdy w Niemczech dziesięć lat temu.
Mhm.
No, poprzez moją własną głupotę, zaniedbanie i, i no tak wyszło, że, że po prostu zostały mi te uprawnienia odebrane.
Mhm.
Tylko z tym, że ja byłem przekonany, że to jest tam jakiś krótki okres czasu, że zostały mi te uprawnienia odebrane. No i okazało się jednak po dziesięciu latach, że to nie był krótki okres czasu, tylko bardzo długi okres.
Tylko bezpowrotnie praktycznie, dopóki ja się o to nie postaram.
Tak, tak. Mhm.
No.
Dokładnie. No i była chęć po prostu odwiedzenia rodziny, a że wiedziałem, że kiedyś coś w Niemczech miałem, to stwierdziłem, że, że po prostu dowiem się, o co tam chodzi, czy to już się przedawniło, czy, czy po prostu mogę śmiało jechać. No i wtedy okazało się, że jednak nie, że muszę przystąpić do badania M P U i, i cały ten proces muszę rozpocząć.
Mhm. Okej, ile czasu pan się przygotowywał?
Krótko, krótko z tego względu, że nie miałem, no miesiąc czasu.
Co to znaczy krótko? Niespełna miesiąc, nie? Tak naprawdę chyba trzy tygodnie mieliśmy takiej naprawdę intensywnej pracy, później chwila przed symulacją, między symulacją tutaj a badaniem właściwym i uprawnienia odzyskane, nie?
Tak, no. No dokładnie, ale no nie powiem, no troszeczkę
Jaki jest przepis na taki numer?
e, przede wszystkim wziąć do siebie to, że to e, nie ktoś nam odebrał uprawnienia, tylko my je straciliśmy. Musimy sobie po prostu najpierw od tego zacząć uświadomić, że to z naszej winy nie mamy tych uprawnień,
Tak. No dobra, no uświadomiłam to sobie.
a dopiero później cała reszta.
I co dalej? No mówię pan, odzyskać uprawnienia po miesięcznym przygotowaniu, po dziesięciu latach od zdarzenia, no to jest wyczyn.
No i później,
Co pan zrobił?
No tak, tylko z tym, że u mnie, u mnie ta abstynencja dużo dłużej trwała i, i no założyłem też rodzinę, także całe moje życie się zmieniło po tym, po tym całym wydarzeniu.
Mhm. Mhm.
I może dlatego też było mi nieco łatwiej.
No.
Ale ogólnie, ogólnie, no tak jak mówię, podstawa to jest e, uświadomić sobie, że to z naszej winy się wydarzyło i, i teraz trzeba pomyśleć, czy naprawdę chcemy odzyskać te uprawnienia, czy jest nam to obojętne.
Mhm. No mówi pan, było mi nieco łatwiej, bo zdążyłem wprowadzić przez te dziesięć lat bardzo dużo zmian i to ewidentny był plus, który mogliśmy tak naprawdę wykorzystać, nie? Co się zmieniło oprócz tego, że odzyskał pan prawo jazdy?
Tak.
No bo ten miesiąc pracy, który jest już za nami, chyba procentuje nie tylko w kontekście pozytywnego wyniku badania.
No ogólnie samopoczucie jest dużo lepsze, z tym, że no wiadomo, dostałem już z T Ü V oficjalną decyzję, że, że po prostu jestem zdolny do kierowania pojazdami i teraz tylko czekam na Wydział Ruchu Drogowego na decyzję i, i mogę sobie szczęśliwie jeździć przez Niemcy, że tak powiem, nie?
Mhm. Mhm.
No bo to był główny problem z Holandii jadąc do Polski, czy nawet jak chciałbym odwiedzić rodzinę w Niemczech, no to niestety albo, albo żona jechała, albo lecieliśmy samolotem, no i to był taki dosyć duży dyskomfort.
Mhm. Mhm. No tak, no zwłaszcza, że czasem też może pan mieć potrzebę gdzieś tam samodzielnie się poruszać. No w ogóle tutaj o kwestiach niezależności nie ma co mówić, jeżeli minęło tyle lat i nie istniały żadne tak naprawdę przeciwwskazania co do tego, żeby panu udzielić zgody na ponowną jazdę, no to po prostu pan to zrobił. Ale mimo tego, że wprowadził pan tyle zmian i tak naprawdę no można było wyjść z założenia, że no, po dziesięciu latach co oni mogą tam ode mnie chcieć, przecież poradzę sobie sam na tym badaniu, to jednak coś sprawiło, że nasze drogi się połączyły. Co to takiego?
Z tego względu, że jest myśl, że, że sobie człowiek poradzi sam, ale też wcześniej, zanim z waszym biurem się skontaktowałem, z psychologami, to zajrzałem, zajrzałem w internecie, poczytałem troszeczkę i skontaktowałem się również z adwokatem i sam adwokat mi powiedział, że mam dwie opcje do wyboru. Albo czekać jeszcze pięć lat i wtedy składać wniosek o przedawnienie, albo zacząć już teraz całą tą procedurę.
Mhm. Mhm. No tak.
Więc no, podjąłem decyzję o podjęciu procedury z tego względu, że już dziesięć lat minęło, a jak miałbym kolejne pięć lat czekać i być, że tak powiem, uwiązany, no to wolałem jednak pójść tą drogą, zrobić to M P U.
I udało się.
Samo się udało, czy pan to wypracował?
No, oczywiście, że było dużo, dużo pracy z mojej strony i również dużo pracy z pani strony, no bo to ja też dużo zawdzięczam pani, tak? Z tego względu, że informacje, które uzyskałem i pomoc, żeby zrozumieć swój błąd, to naprawdę dużo dało. To, to najwięcej chyba zaowocowało w tym wszystkim.
W zdaniu czy w życiu?
W ogóle. W ogóle.
No dobra.
I, i w życiu, i, i
To co panu dało przygotowanie, panie Adamie? Jakby miał pan tak podsumować w dwóch zdaniach? Pozytywny wynik badania, no super.
e, no to, no to jest super, ale samo to, że dzięki tym sesjom do przygotowania uświadomiłem sobie jeszcze bardziej, że, że po prostu życie w tej abstynencji to jest coś, z czego można być naprawdę dumnym, tak? Że, że jednak jakby nie było, to tyle lat człowiek jest w tej abstynencji i, i sobie świetnie radzi.
No. Tak.
I, i właśnie te wszystkie sesje.
No ale trzeba było też trochę nauczyć się o tym tak naprawdę opowiadać, nie? No bo to, to chyba była największa część naszej pracy. Nie wprowadzanie nie wiadomo jakich zmian w pana życie, bo one no, nie były w ogóle konieczne, bo tak jak pan już to podkreślił, one były wprowadzone i to już bardzo dawno. Natomiast umiejętność rozmawiania z tym psychologiem to było coś, co nam zajęło chyba najwięcej czasu, bo aż trzy tygodnie.
No, no, ale to też mówię, to zależy też od danej osoby, no. Jeśli ktoś chce, no to musi się otworzyć, tak czy inaczej, bo bez szczerej rozmowy z psychologiem, choćby nie wiadomo ile było tych sesji, to będzie naprawdę trudno, bo nawet najmniejszy szczegół jest bardzo ważny w przygotowaniu.
Mhm. Mhm. No tak, no trzeba wiedzieć, na co się człowiek pisze. A miał pan jakiekolwiek wątpliwości?
E, czy zdam?
Czy zdam, czy w ogóle warto nam zaufać, czy warto to prawko odzyskiwać, czy może jednak poczekać?
Czy pomoc?
No bo tak pan to przedstawił, jakby to było oczywiste. Nie czekam pięciu lat, tylko dzwonię do Malolepsza Praxis i robię. A to chyba tak nie było.
Ogólnie to było, ogólnie ja znalazłem Malolepsza Praxis, w Google wpisałem. Zaraz po tym, jak skończyłem rozmawiać z adwokatem, wpisałem w Google M P U w Niemczech i jako polskie to wyskoczyło mi właśnie Malolepsza Praxis, tak?
Mhm. Mhm.
Więc nie zastanawiałem się, ponieważ na daną chwilę chciałem tak czy inaczej uzyskać więcej informacji, jak w ogóle do tego się zabrać i, i co mam zrobić. Tylko w moim przypadku ja wcześniej skontaktowałem się z Wydziałem Ruchu Drogowego i, i po prostu już tam złożyłem wniosek o przystąpienie do badania M P U bez, bez po prostu współpracy z psychologiem.
Mhm. Wcześniejszej konsultacji, nie?
Także tak,
No i tak naprawdę... Mhm.
I po prostu zacząłem, że tak powiem, od środka, może od tyłu, zamiast zacząć od rozmowy z psychologiem, z przygotowania, to ja po prostu zacząłem od tej drugiej strony. Ale mimo wszystko, wszystko idealnie się skończyło, nie? Było dużo ciężkiej pracy.
No, tak chyba nie do końca też, panie Adamie, od środka, niech pan nie będzie dla siebie taki surowy, no bo przecież tak naprawdę najważniejsze było to, co zrobił pan dużo, dużo wcześniej, nawet nie wiedząc o tym, co pana będzie czekało w kontekście administracyjnego procesu, w kontekście procesu czy to lekarskiego, czy to psychologicznego, no to te zmiany, które pan zdążył podjąć przez ostatnie lata, były w zupełności wystarczające, żeby nawet z odrobiną, z odrobinę odwróconą kolejnością ogarnąć to no w naprawdę krótkim czasie, no bo to, to nie był długi czas, biorąc pod uwagę to wszystko, co, czego pan dokonał i co się zmieniło, nie?
No, dokładnie. Ale, ale mimo wszystko, jeśli ktoś w przyszłości musiałby podejść do badania M P U, to najlepiej najpierw właśnie współpracować z psychologiem, skontaktować się i mieć bardziej przejrzystą sytuację.
No wiedzieć po prostu krok po kroku, co będzie go czekało, nie?
No, tak.
I to też może oszczędzić później jakichś ewentualnych dodatkowych kosztów, czy pism, takiego zastanawiania się, czy właśnie ten Wydział Komunikacji wydłuży mi czas na przedłużenie wyniku badania, no bo my w sumie to robiliśmy, panie Adamie, nie? Że tam trzeba było parę maili wymienić i faktycznie no tam wejść w komunikację z tym urzędem, ale to nie było tak jakby super też trudne.
Tak, no ja dwa, ja dwa razy przedłużałem. No. Ale jeśli, jeśli o to chodzi, to nawet drogą mailową bardzo dobry kontakt z tymi urzędami jest.
Mhm.
Nie ma, nie ma wcale, wcale tak źle. Ja na początku wiadomo, pierwszy raz przekładałem, no to taki lekki stresik był.
Mhm.
Przedłużą, czy nie przedłużą, czy na nowo będę musiał wszystko zaczynać.
Mhm.
No ale udało się przedłużyć. Później drugi raz tak samo przedłużyli. I teraz nawet jak dostałem dokumenty, ten Gutachten, pojechałem tam do tego Wydziału Ruchu Drogowego, tylko z tym, że wcześniej nikt ze mną nie chciał po angielsku rozmawiać.
Mhm.
Oni jak już, to tylko język niemiecki. No ale że ja miałem po prostu tylko te dokumenty dowieźć, więc pan był na tyle uprzejmy, że rozmawiał ze mną w języku angielskim, także nie było problemu, żeby nawet zostawić dokumenty.
No. No też trafił pan super tutaj na taką życzliwość urzędu i to, to na pewno nam sporo też takiego stresu zdjęło, nie? Czy to wszystko zapniemy w czasie i czy faktycznie ktoś pójdzie panu na rękę, czy nie. No tutaj też jakby sytuacja jest odrobinę inna w momencie, kiedy kierowcy na przykład dopiero co walczą o, no, że tak powiem, utrzymanie uprawnień, tak? Czyli cały czas aktywnie jeżdżą, to w tych przypadkach utrzymanie jakiegoś tam terminu, przedłużanie go i tak dalej, no to raczej spotyka się z odmową urzędu, ale jeżeli ktoś i tak i tak nie ma uprawnień, no to co tym urzędom zależy, nie? No i tak w świetle prawa społeczeństwo ogół jest chroniony przed takim kierowcą, dopóki o pozytywnej opinii nie ma, także tutaj no faktycznie e, urząd poszedł nam bardzo na rękę, panu poszedł na rękę i, i to no już się nie stresowaliśmy tym dodatkowo, nie?
Mhm. To prawda.
No nie, nie. A akurat jeśli o to chodzi, to, to jak tylko dostałem odpowiedź, że przedłużają, że nie ma problemu, nawet miesiąc dłużej mi dali, to już, już wtedy się tak luźniej zrobiło, nie?
Mhm. No. No super. To czego pan się bał jeszcze, panie Adamie? O ile w ogóle czegoś?
A na samym początku, jak tylko już miałem dzień zdawania tego M P U, no nie powiem, no, no był taki stresik i to, i to taki dosyć duży, ale z czasem jak zacząłem właśnie z psychologiem, najpierw miałem badania robione, a później była rozmowa z psychologiem i psycholog zadawał pytania.
No. Mhm.
On nie oczekiwał ode mnie, że, że ja będę, nie wiem, opowiadał i czytał jak książkę, tylko on chciał usłyszeć konkrety. Co się zmieniło w moim życiu, jak teraz żyję, jak postępuję i czy wyciągnąłem po prostu wnioski z tego, co, co się wydarzyło.
Mhm. No. I miał pan okazję się pochwalić.
No tak, jak najbardziej. I, i w sumie no, to dzięki właśnie przygotowaniu do M P U e, ludzie, jak wcześniej przeglądałem w internecie, czy nawet jakieś social media, ludzie często mówią, że, że pytania są trudne.
Mhm.
Nie, nie ma trudnych pytań, naprawdę. Po prostu trzeba troszeczkę, troszeczkę się wyluzować i trzeba myśleć o tym, co się przede wszystkim do psychologa mówi i odpowiadać mu na te pytania.
No nie ma. No. No, jakbym pana słyszała to jest takimi słowami przed badaniem, to byłabym w szoku. To taki mądry Polak po szkodzie. Jak już sobie to przeżyłem, to oho, to już, że nie ma trudnych pytań.
Tak, no to, to też, to też,
Nie, oczywiście żartuję. To jest pana sukces, panie Adamie, który pan wypracował i pana ciężka praca, którą mogę tutaj przy wszystkich pogratulować i powiedzieć, że pan Adam jest żywym dowodem na to, że jak się ktoś bardzo zaangażuje i zmobilizuje, to jest w stanie posiąść sporą wiedzę i sporo umiejętności, które są niezbędne na badaniu M P U, żeby to badanie zdać, co nie znaczy, że od początku było przecież idealnie, nie? Było parę wpadek w międzyczasie, w sensie takim, że no, no były jakieś tam elementy rozmowy, do których musieliśmy wracać dwa, trzy razy, nie?
no tak, to, to były, nie wiem, można, można powiedzieć, że to były drobne szczegóły albo nie, ale czasami właśnie te szczegóły o wszystkim mogą zaważyć.
Normalne. Tak. To, jak my chcemy właśnie siebie przedstawić, jak my chcemy, y, siebie zaprezentować, co ja chcę, żeby ten psycholog o mnie usłyszał. To była właśnie największa część naszej pracy i tylko dzięki temu, że Pan się zaangażował i temu, że Pan mi zaufał, że to, co proponuję, będzie dobrym rozwiązaniem, sprawiło, że faktycznie dzisiaj możemy świętować sukces. No. Ja, ja to wiem, że tak faktycznie było i że to kosztowało Pana no, sporo stresu i sporo pracy.
Tak. Mhm.
To teraz właśnie no, tak fajnie się o tym mówi po wszystkim i pewnie osoby, które będą nas oglądać, które już mają to za sobą, wiedzą dokładnie, o jakim uczuciu pan, pan, jakie Pan uczucia może mieć i co Pan dzisiaj uważa, a co było tydzień przed badaniem, albo dzień przed badaniem, albo jak się wchodzi do tego ośrodka i tam pff, pomimo tego, że człowiek wie, że jest gotowy i że naprawdę może bezpiecznie jeździć, nie?
<laughs>
Że tu już naprawdę nic y, na przeszkodzie nie stoi, no to, to prze, przejmowanie się jest przecież normalne. No.
Tylko ja muszę jeszcze powiedzieć, na przykład w moim przypadku było tak, że najpierw miałem testy na komputerze i zanim doszło do tej rozmowy z psychologiem, to były testy na komputerze i może to też gdzieś tam poniekąd, bo no, nigdy nie wiemy, jak te testy wyglądają, prawda?
Mhm. Tak, tak, tak. No.
A to, a to po prostu testy były na reakcje, ogólne takie testy na komputerze, tak?
Mhm.
I, I może to na początku taki większy stres we mnie wywołało, bo takie przygotowanie do wejścia do psychologa, tak?
No.
Testy, później lekarz i wiadomo, to napięcie rośnie, w poczekalni jeszcze czekałem, ja miałem na ósmą rano, a z psychologiem dopiero rozmawiałem, nie wiem, która była chyba w pół do jedenastej albo dziesiąta, także ten czas oczekiwania to chyba to tak najbardziej działało stresowo, nie?
Mhm. No, no, no. To napięcie też tam ładnie zbudowali w ośrodku po prostu, że ta wisienka na torcie naprawdę była ostatnią wisienką na torcie.
Mhm. Ale też muszę powiedzieć, że psycholog, z którym miałem to badanie M P U, bardzo, bardzo w porządku i on sam na początku powiedział, on nie chce słuchać jakichś moich opowieści. On zadaje konkretne pytania i chce konkretną odpowiedź. I tyle było.
Okej. I pan był gotowy i na opowieści, i na konkretne odpowiedzi.
Na wszystko. Na wszystko.
Super. To jakby miał pan zostawić.
No, zostałem, zostałem dobrze przygotowany, także no, tu nie było mowy nawet już o, o jakiejś wpadce.
Dobrze się pan przygotował. Tak, to prawda, panie Adamie. Dobrze się pan przygotował i poświęcił pan dużo pracy i będę to podkreślać, że zaufanie między psychologiem prowadzącym a osobą, która się przygotowuje do badania, jest bardzo, bardzo ważne, bo czasem nam się wydaje, że e, kurczę, może jak ja zrobię po swojemu, to jednak będzie trochę lepiej. No to akurat nie był nasz przypadek naszej współpracy, ale czasem tak się faktycznie zdarza. No i niestety często się przekonujemy, że jak ja zrobię po swojemu, to jednak nie jest lepiej, bo my no trochę się znamy na tym, co robimy, nie? I faktycznie warto, warto zaufać, aczkolwiek no też nie każdy jest w stanie zaufać, więc jakby pan miałby dać jakąś radę tym, przed którymi to wyzwanie, to co by to było? Czy w kontekście właśnie pracy z psychologiem, czy takiego zaufania, otwarcia się? Co pana zdaniem jest?
Na pew-, na pewno bardzo ważne jest to, żeby się otworzyć przed psychologiem i to jest, że tak powiem, podstawa, żeby po prostu wybrać plan działania, co, co trzeba dalej wykonać, jaką pracę, ale też głównie zaufanie do psychologów, to, to jest też najważniejsze.
Mhm.
Z tego względu, że ja na swoim przykładzie, jak mieliśmy to przygotowanie, były te właśnie takie drobne momenty, gdzie ja próbowałem po swojemu robić i, i to właśnie było to, to, żeby tego nie robić, jednak posłuchać się tego psychologa, bo wie lepiej, no.
No.
Nic, nic tu dużo nie mogę więcej dodać, no sto procent zaufania, zaufać
Tak.
No bo właśnie my, my jesteśmy tym takim, takim przejściem między tym urzędem a faktycznym badaniem, jakim, jakąś taką no, luką do wypełnienia, bo tutaj w, na sesjach naszych, że tak powiem, no można, Panie Adamie, chyba powiedzieć wszystko, nie?
i oddać się w dobre ręce. Mhm.
Właśnie po to, żeby wszystkiego nie musieć mówić na badaniu, bo mówi Pan bardzo dużo o tym, że no trzeba szczerze z tym psychologiem rozmawiać, że trzeba być na niego otwartym i tak dalej, natomiast wystarczy powiedzieć wystarczająco.
Mhm.
Nie za dużo, nie za mało, ale tyle, ile trzeba, nie? Właśnie to, co też ten psycholog Panu na początku rozmowy zakomunikował, będę pytał konkretnie i oczekuję konkretnych odpowiedzi, konkretnych deklaracji od Pana, nie?
Mhm.
Jakby tam za dużo się pojawiało jakichś, e, takich historii, no to, to nie wyglądałoby raczej dobrze, nie?
Niepotrzebne, no.
To w ogóle by było niepotrzebne, więc my tutaj jesteśmy też takim no wiadrem, powiedzmy, do którego można naprawdę wlać wszystko, wypowiedzieć po prostu wszelkie pomyje życiowe i też te dobre rzeczy oczywiście powiedzieć i wybrać z tego to, co najlepsze, co jest potrzebne, co jest warte powiedzenia, a co może wystarczy powiedzieć na przygotowaniu i powiedzmy rozliczyć się i, i już, nie?
Mhm. Nie no, w moim przypadku głównie było właśnie na początku, jak tylko zaczęliśmy współpracę, to e, niby byłem otwarty, ale jednak tam trzeba było mnie za ten język ciągnąć, nie? Dopiero tam chyba po drugiej czy tam po trzeciej sesji już, e, już wtedy zaufałem, że
Przyzwyczaił się Pan do mnie trochę, no po prostu.
no, ale już wtedy też tak e, większego zaufania po tej drugiej sesji nabrałem, tak, że jednak jest ktoś, kto ma tą wiedzę i wiem, że chce mi pomóc. No, wszystko dostajemy od was dosłownie na, na ręce. Wystarczy, wystarczy z tej dłoni podać dłoń, że tak powiem, i, i pójść za tym.
No.
No i to jest wtedy sukces murowany, także
Trzeba wziąć, trzeba wziąć. Ja bardzo często też tym mówię na samym początku, że ja mogę dać całą wiedzę, którą mam, tak? Możemy naprawdę no, przepracować od A do Z z Państwem wszystko, co jest do przepracowania, natomiast to, co się wydarzy w dniu badania i ile Państwo z tego skorzystacie, no jest już poza moją kontrolą. Ja tam nie mogę pójść za Pana, nie mogę pójść za żadnego innego kierowcę, za żadną inną kierowczynię, bo po pierwsze zorientują się, że ja to nie Pan albo Pani jakaś tam, e, no bo jednak jesteśmy legitymowani, jakby nie patrzeć.
mhm.
No a po drugie, no, no nie jestem w stanie zapanować nad całym procesem. Tutaj każdy właśnie, to od czego Pan zaczął, musi albo potrzebuje wziąć odpowiedzialność za siebie. To jest to, nie?
To przede wszystkim, no. To przede wszystkim. No i mówię, no i później tak, no i później mówię, no wykorzystać wszystkie informacje od psychologa.
To chyba tego wszystkim życzymy. Hmm?
Tak naprawdę wszystko dostajemy, że tak powiem, na tacy. No nic więcej nie trzeba robić. Wystarczy posłuchać się, zaufać, posłuchać się i
No dobra, Panie Adamie, a czy tak naprawdę, no tak wszystko na tacy dałam, czy trochę Pan musiał od siebie dać?
No nie wiadomo, że, że dużo też od nas zależy, tak? E, Samo podejście i, i czy chcemy w ogóle.
No. Tak. No bo ja przecież sobie nie wymyśliłam tej historii z głowy, nie?
Bo, bo to, że...
Tylko na przestrzeni naszych rozmów, tego wszystkiego, co się działo, no wspólnie utworzyliśmy coś, co można było później przekazać temu psychologowi, nie?
No nie.
Pracowaliśmy nad tym, żeby jak najlepiej Pan mógł się zaprezentować i faktycznie to Pan zrobił.
Mhm.
No to już było w Pana rękach, ale reszta była naszą wspólną pracą i właśnie wynikała z Pana zaufania przede wszystkim, bo mówię, no o, przygotować się w tak krótkim czasie tak dobrze i zdać za pierwszym razem po dziesięciu latach, to jest super wynik, no to jest niespotykane.
Mhm. Ja się, ja szczerze powiem, że ja się bałem, bo ludzie potrzebują co najmniej pół roku, rok, a tu było naprawdę wszystko tak okrojone i to były powiedzmy dwie sesje w tygodniu, czy nawet chyba dwie, trzy sesje w tygodniu.
Mhm. No. No raz chyba może mieliśmy, że trzy. Może tak coś było.
No, ale że, że ta częstotliwość, częstotliwość dosyć duża była i naprawdę było tyle tematów do przerobienia, że w pewnym momencie bałem się, że to mi się zacznie mieszać, ale no jednak nie, no, no pani podejście, pani praca wykonana też ze mną to jest naprawdę no, no chapeau bas.
No. Tak. Mhm. Dziękuję. Pana praca przede wszystkim, panie Adamie, i tutaj panu należą się gratulacje, bo my to robimy codziennie i mamy doświadczenie, a pan no, zrobił to w bardzo krótkim czasie i myślę sobie, że e, życzymy wszystkim, żeby też wykazywali się takim zaufaniem wobec nas, ale też wobec samych siebie, bo powiedział pan, bałem się, no ale podjąłem to wyzwanie, nie?
<laughs>
Po prostu wiedziałem, na co stawiam, wiedziałem, na czym mi zależy i poszedłem w to zaangażowany na maksa, no i to się po prostu panu opłaciło, nie? To jest, to jest właśnie to chyba przesłanie, które warto, żeby usłyszeli kierowcy, że nie taki diabeł straszny, że naprawdę przy zaangażowaniu i zaufaniu i pracy z naszej strony, naszej strony jesteśmy w stanie wypracować sukces. I tego nie można się bać.
Tak, właśnie.
Tylko chociaż czasem boimy się sukcesu też jakby nie patrzeć, bo co się stanie z moim życiem po dziesięciu latach, jak ja nagle coś będę mógł, nie?
Nie, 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 nie.
A wcale tego nie mogę.
No tylko będzie lepiej już, tylko będzie lepiej, także już samo to, to była też motywacja bardzo duża, nie?
No. No tak. No pan wiedział, że pan nie ma nic do stracenia, nie?
Żeby,
Już jakby gorzej być nie mogło. A tutaj co by się mogło wydarzyć na gorsze?
no w sumie,
No dobra, trochę tam się poczepiałam, no to było gorsze. Niech będzie.
no ale, ale to też y, na dobre mi wyszło, także ja nie uważam, że pani się czepiała, tylko szczegół, e, diabeł tkwi w szczegółach, jak to się mówi, nie?
Mhm.
No, czasem tkwił, ale cieszę się, że mogliśmy to wypracować, Panie Adamie.
No.
To ja jestem bardzo zadowolona ze współpracy z Panem i życzę sobie samych takich sukcesów, no, po prostu.
No, a ja pani życzę takich klientów jak ja. <laughs>
Dziękuję. Przyjmuję i czekam na Państwa serdecznie. Czekamy wszystkie razem z Panią Ulą, Panią Emilią, Panią Karoliną, szefową Asią i mam nadzieję, że historia Pana Adama będzie dawała Państwu nadzieję, że naprawdę jak się czegoś bardzo chce, to można. No, nawet w krótkim czasie.
Pewnie, pewnie.
No to super.
No ja jeszcze muszę, ja jeszcze muszę powiedzieć właśnie ta symulacja, co już na sam koniec przygotowania, co z panią Ulą miałem.
Mhm.
To, że tak powiem, bardzo dobrze, że ona była, bo wtedy człowiekowi się tak bardziej otwiera i no, czułem się, jakbym był naprawdę na podobnym badaniu, tak? Były konkretne, pani Ula chciała, zadawała pytania i konkretne odpowiedzi miały być.
No.
Także, także to też naprawdę dużo dało.
No nie było udawania, nie? To już nie jest sesja, to już nie jest takie próbowanie, tylko faktycznie jest okazja do tego, żeby się sprawdzić zupełnie obcą osobą. To jest chyba ta wartość, Panie Adamie, prawda? Że to nie jest ta znajoma twarz, tylko jest ktoś zupełnie obcy i co z tego, że ja panią Natalię mogę przekonać, nie?
Tak, tak. No.
Na drugiej, trzeciej, piątej sesji, jak ona już coś tam z tyłu głowy ma i pamięta i ja już w ogóle nie odczuwam takiego napięcia związanego ze spotkaniem, nie?
Mhm.
No już się znamy i będzie fajnie, jakby nie patrzeć, no sobie pogadamy.
Mhm. No ja akurat,
A tu co, obca babka, no i albo wóz, albo przewóz, nie?
no dokładnie, ale ja też muszę powiedzieć na swoim przykładzie, to też pani zauważyła, że em, ja mam problem z zachowaniem powagi. Ja po prostu się zawsze uśmiecham i nieważne, <laughs> co by to było, ja się zaczynam uśmiechać, ale jednak u tego psychologa, no trzeba zachować na tym badaniu M P U, trzeba zachować jakąś powagę, tak?
I...
I, i właśnie ta sym-, no dałem radę, ale to właśnie ta symulacja z panią Ulą, no to też naprawdę dużo dało, nie?
No i dał pan radę. Super, fajnie.
Także pani wykonała bardzo dużą pracę, ja również, za co pani jeszcze raz dziękuję.
Największą pan wykonał, panie Adamie.
No ale to dzięki pani tak naprawdę.
Największą pracę.
To dzięki pani, a ja mówię, że dzięki pani uwierzyłem w siebie i w to, że można odzyskać uprawnienia.
Dzięki sobie.
Tylko no mówię, no trzeba zaufać.
Cieszę się bardzo.
Trzeba zaufać i, i, i słuchać przede wszystkim.
No, super. No to ja życzę wszystkim takiego zaufania i takiej umiejętności słuchania. Życzę wszystkim takiego sukcesu i życzę wszystkim takiego zaangażowania. Przede wszystkim zaangażowania i wiary w siebie, jaką miał pan Adam i ona się panu opłaciła.
Dokładnie.
A pan czego pożyczy naszym słuchaczom i oglądaczom?
Trzeba wierzyć. A żeby się nie bali prosić o pomoc, to raz. E, dwa, zaufanie. Tak jak cały czas jest to powtarzane, zaufać i otworzyć się w stronę psychologa, a, a na pewno znajdzie się wyjście z tego problemu, tak?
No znajdzie się, zawsze się znajdzie. Jak zaczynamy działać, to jesteśmy o krok bliżej rozwiązania. A jak nic nie robimy i czekamy, no to możemy czekać, no ale dokąd nas to zaprowadzi?
To nic się nie zmieni. Dokładnie.
Jak nigdzie nie idziemy, to może donikąd.
No mówię, ja miałem wybór czekać jeszcze pięć lat, ale stwierdziłem, że po tych dziesięciu latach, że to już i tak za długo było i w abstynencji tyle czasu trwam, więc czego ja mam się bać?
Mhm. No. Tak.
Nie, nie było czego się bać.
No właśnie. No. Także nie ma się czego bać, drodzy Państwo. My zapraszamy i no i życzymy sukcesów. Niczego więcej. Nie?
Dokładnie. A ja mogę jeszcze tylko polecić cały zespół Malolepsza Praxis. No, lepszych, lepszych nie znajdą Państwo, także
Dziękujemy. No jak już trzeba, to zapraszamy, ale życzymy samych bezpiecznych jazd też. Jakby nie patrzeć.
a to przede wszystkim lepiej, lepiej omijać badanie M P U.
No właśnie. No lepiej tak. Ale jak już trzeba, to można. Tylko odwagi.
Pewnie.
No dobra.
Pewnie.
No to dziękuję.
Dziękuję również.